Buongiorno w niedzielę. Kawusia wypita. Ale jeszcze jest jedna kawusia dla Sławka Simpsona. No i jest PRL-ka. Tak to wygląda. Deszcz pada. Może by na magnes zobaczy. Jest F300 Gold. Jest Sławek, który jest wędkarzem ogólnie i tu ma dużo blach pogubionych. A nóż widelec, coś odzyskasz. Trochę kasy utopiłeś, nie?
No.
Porzucamy.
Kilka.
Namokają. Pyk. Zobaczymy, co będzie. Nic. A ty?
Już jest. Było.
Sławek ma takie szczęście, że zaraz jakiś sejf wyciągnie.
Nie ma.
Gwóźdź.
Gwóźdź.
Rzucamy dalej. Tak mi się wydaje, że jakieś diabelstwo jest. Zobacz, węż. Węż jakiś, albo kabel. Kabel? Ale co miedziany musiałby? Nie, miedziany nie. Ty, co to za kabel elektryk, panie? Że go magnes chycił?
Stówka jakaś co jest.
To, a, stalowy, tak?
Nie, a to jest tego.
Nie? Takie plątaniny. Żyłka chyba jakaś tu jest jeszcze. Jakiś zaczep wędkarski? Tak, tu jest Sławek jakiś zaczep wędkarski. Karabinczyk i takie tam większe rzeczy. A tu widać ślady magnesu na ziemi, zobacz, na piasku w wodzie.
No.
Ciągania X-y takie. Może Irek tu był. Pozdro Irek. No i pozdrawiam Michała Rajkowskiego z nadrzeki. Rozpakowujemy się i rzucamy tutaj. Sławek ma, ale to coś tu prąd chyba nie pomaga, co?
Ale a, ześlizgnęło się. Ale leży, widać ciągle, nie?
Coś się leży, bo to się ruszyło, no. Dobra, jeszcze raz ja próbuję. Jakaś skrzynka to jest.
Kolejny save.
O, moje też tego nie łapie. W środek musisz w tą dziurę trafić. O, panie, prawie idealnie. O. Jest, coś tam holujesz. Może to bak od WS-ki. Ja zajdę niżej.
Leci z prądem na razie.
Leci z prądem. O człowieku, co to jest? Ten tak jak zwykle rzuci to.
Chyba bak jakiś, co? Nie, blacha. O kurde, to jakieś sitko. Ale dobrze, wyciągnięte. Jest. Tylko to mi zgubi się chyba, Sławek, czekaj, będziesz asekurował. Jak puści. O kurde, ty!
O!
Lampa Aladyna. Ale jazda. Sławek potrzebuje twojej pomocy.
Co?
Chyba, że go wyjmę. Jest.
No.
Imbryk czy czajnik. Ale jazda bez trzymanki. Jeszcze emalia się zachowała. Dobre to to. <laughs> Co, będziesz pocierał lampę? Żeby trzy życzenia spełnić? Nieźle.
Schodzi mój, puścił.
Spuścił? No to wyciągniesz jeszcze raz go rzucisz. Pełne zamulone piachu, tak jak to plastikowe wiaderko, nie?
Schodzi, kurde, myślę, że patyk.
Czekaj, spróbujemy.
Ale już wiemy gdzie.
No, blisko go doholowali do brzegu.
No.
To dla mojego to... Ale mój puszcza. Mój magnes się puścił tego.
A.
Zaraz na dwa wyciągniemy i dobrze jest i tego. Ja zaczepiłem.
Najwyżej.
O, teraz ty doczep się. O. Mój chycił. O, i nie chycił. Tutaj jest.
Ja, w krzaki w las. Wlądnął.
No, korzenie się zapiera. Wiesz, on tam wlazł, ale za głęboko. Idzie. Co ty żeś, panie, znalazł tutaj? <laughs> Pokaż.
Blacha?
Co to jest? Nie wiem, co to jest. Widziałeś coś takiego kiedyś?
Rozdzielnia elektryczna metalowa skrzynka? Co to jest? Nie wiem.
No, rozdzielnia elektryczna.
Nie. Zaraz stalowa skrzyneczka.
Nie wiem, <clears throat> ale masz szczęście do takich rzeczy.
Ale wyjścia jakby na kable były.
Nie wiem, ale masz szczęście do takich rzeczy.
Może.
<laughs> Wygląda jak rakieta. Coś ala garnek, no. Zaraz to wyłowisz. Masz? Kurde, co to jest? Ale jaki ładny kolor.
W ogóle zakonserwowane.
Zobacz. Idzie.
Garnuszek, czajniczek.
Ale jaki stan tu jest. Zobacz to. Czerwony jak cegła. Jeszcze widać napisy od dołu, patrz. Ja stąd widzę w ogóle, że tam jest jakiś napis. Ale co, to jest ciężkie, nie? Dobra, Sławek to machnie. O, i trafiony. Jak? Uda się? Ja trafiłem. Kurde, czemu to tak się puszcza? Ta emalia może, co?
No.
Dobra, jeszcze raz ja popróbuję. Dobra. Idzie. Za ucho jakieś to łapie.
Wali Jebany garnuszek albo coś.
No coś, coś. Co dzisiaj same naczynia będą gospodarstwa domowego. No patrz, skubane. O, przyczepił.
Łapaj, łapaj.
Kolejny czajnik, ty. Co tu jest grane?
No, ale ładny par.
Ty, no. Zobacz to.
Rączki tylko brakuje.
Jest tutaj.
I tego wieczka.
Czekaj, może ktoś tu hajsy schował. Nie ma złota. Garnek jest, ale złota nie. Nie, to czajnik był, wiesz?
O.
Ale tak słabo używany, bo zobacz, nie wypalony. Cena 79 zł. 20 cm. Ktoś kupił, wyrzucił. No nieźle. Taka cena. 79 ziko. Ty, garnuszek ładny. Widzę to. O człowieku.
Obserwuj, bo ja go za bardzo nie widzę.
Czekaj. Czekaj chwilę, ja zanurkuję tam. Zamknięcie od jakiejś beczki. Mustafa pewnie wie, od czego to jest. Chyba nawet na dwa magnesy, co? Powolutku bardzo.
O.
O, jest pocałunek.
Pocałunek.
Tylko zobaczymy, czy bezpieczny, czy znowu pół godziny po nas. O, bezpieczny!
Bezpieczny.
Dobra. Patrzcie tam.
Ale ruszyło się ładnie. Widać.
Jest coś tam się ciągnie. Ale trafiłem, patrz. Czekaj, Sławek, może jak mi nie pójdzie, to twoim rzucimy. O kurde, to jest coś, skrzynka jakaś też.
Idzie, idzie, co? To jest kolejny.
Ty! To jest kasetka jakaś. Zobacz to. Albo skrzynka na listy
Wyborcza.
wyborcza? Czy wyborowa? Widzisz?
Jest, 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 jest.
Czy to jest...
Ona...
O, świeci się. O, się świeci. Nie. Co to jest? Co ty, panie, ciągniesz tutaj? Ho, ho! Patrzcie to. Na dwa magnesy. Co to jest?
Druga skrzynka.
Druga część. Tu jest chyba...
Jeszcze lepiej zachowana.
Ale jazda. Skąd takie rzeczy w środku rzeki? To jest prąd, czy co to było?
Nie wiem właśnie. Z logo nawet masz, bo nie zachowane. Ta to nie ma tak logo.
Dziwne akcje, ty. Że w takim stanie?
A ta jest jeszcze lepsza i zachowana.
Dwie części mamy tego czegoś. Czekaj, ja tu umyję, zobaczę ten znaczek, co to jest.
Mówię, tu masz ładne logo, kurczę, przynajmniej zachowane.
Logo.
A to miałem takie wytarte logo strasznie, nie było tego logo widać.
Nie mam pojęcia, co to jest.
Może ktoś będzie wiedział, co to jest.
No jakby ktoś coś wiedział, to dajcie znak, sygnał. A myślałem, że kasetka z pieniędzmi wyszła. Lipton. Bo coś mam. O. Idzie. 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 Dawaj, dawaj, dawaj. Widzisz, Sławek, coś tam u mnie? Bo ja tu słońce się odbija.
Na razie nie.
Chyba garnek albo coś. Powoli. Powoli. O kurde, ciężkie to jest. Ty, co to jest? Dawaj, dawaj. O, o. Co to? Co to, to, to? Co to, to, to? O. Chyba Sławek będzie twojego magnesa trzeba tu użyć.
A już coś powiem ci, też ściągnąłem.
Mam. Ty, kolejne. Patrz to.
Kolejny, patrz, to samo.
Ale kto by do środka rzeki takie coś niósł? Po co? Trzecie takie coś. Powoli idzie.
Coś sporego, powiem ci. Kolejna skrzynka?
Ale to jest większe chyba niż tamte, wiesz?
Kolejna skrzynka jakaś.
Tak coś czuję.
Ale idzie ładnie, powiem ci na razie.
No, szło. Sławek celuj w środek, może to wyjmiemy. O, idealnie. Idealnie. Masz to, nie?
Mam.
No to wyciągaj. Jak widzę, że to się obróciło, nie?
Odkręcam. Na razie. Tak.
No tam jakiś pień przeszkadza.
Poszło. Ale ładnie widać na szczęście.
Odczepiło się.
Tak.
Dobra, to coś chyba takiego jak tamte skrzynki. Znowu mamy coś takiego.
Kolejna ta sama, patrz.
Kurde mać, co to jest? Skąd tego tyle? Człowiek. Każda w innym kolorze chyba. Czwarta już. Ty jak? Nie wiem, nie kumam czaczy w ogóle. Komu się chciało, to na środek rzeki wywieźć, ty.
Tego tamta, ale mówię, to
Masakra. I jesteśmy już po zabawie. Sławek mówi, że nawet plastik wyciągnęliśmy. Ten to mi się podobuje, czajniczek, czy jakoś takoś.
magnesy z Baktomu wyciągają plastiki nawet.
Wiaderko plastikowe nawet zwyczaju. Te cuśtwa, nie wiemy co to jest.
Może ktoś wie.
To jest w najlepszym stanie.
Jak ktoś wie, to dawać cynę. Co, pozdrawiamy. Miłej niedzieli. Do następnego. Hejka.